Moi drodzy, witam Was serdecznie. To siedemnasta niedziela czasu zwykłego. Ewangelia Łukasza, rozdział jedenasty, wersety od pierwszego do trzynastego. Jeżeli miałbym komuś mówić, czym jest modlitwa, na czym ona polega, jaki jest jej cel, jak ją przeżywać, to z pewnością podałbym ten fragment z dzisiejszej Ewangelii. Tam jest wszystko to, co należy wiedzieć o modlitwie. Oczywiście modlitwa to nie jest wiedza, tylko to jest jej praktykowanie, ale tam jest wszystko, by, by ona się mogła zadziać w naszym życiu. Byśmy zaczęli się modlić. To nie jest sztuka dla niej samej, oczywiście. I kiedy uczniowie widzą Jezusa, jak wymyka się i spędza cały no, całą noc na pustyni ze swoim Ojcem, jednocześnie mają Go też przecież przez cały czas ze sobą, widzą, jak funkcjonuje, jak przeżywa codzienność, widzą też, jaką moc ma w sobie, jaką moc ma Jego słowo, Jego działanie, to myślę, doskonale rozumieją, że to wszystko bierze się właśnie z tego jednego <laughs> elementu, którego nie ma w ich życiu. Bo pozostałe rzeczy były pewnie wspólne, spędzali ze sobą cały czas. Więc stąd ta prośba do Jezusa, która, od której dzisiejsza Ewangelia się zaczyna, że uczniowie mówią: Panie, naucz nas modlić się. Mi, my widzimy, jak wielkie rzeczy dzieją się przez Twoje ręce, jak wielka moc jest w Tobie i, i musi to wynikać tylko właśnie z tego, czego my nie potrafimy robić, a na czym Ty spędzasz całe godziny, całe dnie. Na spotkaniu z Ojcem, bo, bo te, tym jest właśnie modlitwa, na doświadczaniu Boga, otwieraniu się na Niego. Modlitwa jest też łaską, dlatego oni proszą Jezusa, aby ich nauczył modlitwy, aby ich uzdolnił do modlitwy. Tak jak każde inne dobro w naszym życiu, również właśnie modlenie się jest dobrem, o które mamy prawo prosić, powinniśmy prosić i powinniśmy się uczyć modlitwy od Mistrza, czyli od Jezusa, od tego, który ma ciągłe, nieustanne doświadczanie obecności Ojca.
I w samotności, kiedy jest z Nim sam na sam, ale też i w tłumie, wśród ludzi. Nie traci poczucia obecności Boga, Boga Ojca. I kiedy Jezus zapytany, jak mają się modlić, podaje im trzy wskazówki, trzy proste rzeczy, wydaje się. Znaczy, one są dalej, cztery, to cztery wskazówki. Zaczyna od tego, mówcie tak: święć się imię Twoje, Ojcze, Ojcze, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź Twoje królestwo. Temu ma służyć modlitwa. Ja chcę chwalić Boga na modlitwie, chcę od tego zacząć. Chcę Jego królestwa tutaj na ziemi. Nie chcę szukać swojego królestwa, nie chcę załatwiać swoich spraw. Pragnę się z Nim spotkać, otworzyć moje serce na Niego, być po prostu przy Nim, bo to jest pełnia. Niczego więcej do szczęśliwego, dobrego życia, do spełnionego życia nam nie potrzeba. Więc pamiętajmy, żeby zaczynać właśnie modlitwę od początku, czyli od tej, od odnalezienia się w obecności Boga, bez względu na to, co przeżywamy i co się wokół nas dzieje i w nas, to naprawdę to zrobi różnicę. I później podaje im trzy rzeczy, o które warto prosić. Zaczyna od, mówi najpierw chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj, o to proście. Mówiąc chleb, nie ma na myśli, tak uważam, nie ma na myśli tylko podtrzymywania naszego ciała przy życiu, ale ma na myśli prawdziwe odżywianie naszego ciała, nas. Karmienie nas tym, czego potrzebujemy. Byśmy żyli pełnią życia, a nie tylko wegetowali, nie tylko przeżywali kolejny dzień, który nam jest dany i, i co zrobić, żeby to nasze ciało nie padło. To nie o to chodzi. Tu jest pokarm pod postacią chleba, jest pokarm dla naszego ciała, dla duszy, dla naszego serca. Czyli daj nam taki chleb, daj nam takie pożywienie, które teraz będzie dla nas najlepsze, które nas teraz najlepiej nakarmi, da nam poczuć pełnię życia. Kolejną rzecz, o którą warto prosić, to jest o przebaczanie, o odpuszczanie tego, co, co się wydarzyło w naszym życiu i co mogło nas zranić, dotknąć. Czyli tak naprawdę to jest prośba o leczenie naszych ran, byśmy przez to nasze życie nie wędrowali Ciągle kulawi, obarczeni czymś, dociśnięci jakimiś naszymi niewybaczonymi rzeczami, nam czy innym, sobie czy innym. Więc to jest prośba o to, żeby nasze rany się zagoiły. Wylecz nas z tego, co w nas chore, co wymaga właśnie wybaczenia. I chcemy się tego uczyć od Ciebie, tak jak Ty nam wybaczasz. Mamy wędrować przez to nasze życie, przeżywając każdą chwilę do końca, a nie, a, a nie w taki sposób, że teraz te, te takie niedokończone chwile naszego życia, takie momenty, które nas gdzieś tam dotknęły, zabolały, one będą nam przez cały czas towarzyszyć. Bóg chce nas leczyć, byśmy wędrowali w sposób radosny i, i taki pewny przez ten świat. I wreszcie nie dopuść, byśmy ulegli pokusie, czyli pomagaj nam rozpoznawać zasadzki, które zły będzie w różny sposób zastawiać, jakieś sidła duchowe i inne, które będzie zły zastawiać na, naszy, na naszej drodze. Tak? Czyli daj nam unikać, daj nam rozpoznawać może te, te wszystkie podstępy złego. To nie jest prośba, zobaczmy, żebyśmy nie byli kuszeni, czyli żeby nie, żebyśmy nie byli w żaden sposób próbowani, bo na tym polega też nauka życia i nauka duchowości, życia duchowego w nas, że rozpoznajemy jakieś momenty w naszym życiu, które mogą być pokusą, może raz, drugi ulegniemy temu, bo jesteśmy słabi, niedoświadczeni, ale za kolejnym razem będziemy potrafili już z pomocą Boga, z Jego, w Jego, będąc przy Nim, rozpoznać to, tak? Będąc przy, będąc przy tym, który jest światłością, rozpoznać nasze te, te podstępy, te pokusy, które zły, którymi zły próbuje nas kusić. I czyli daj nam pełnię życia, pomóż nam leczyć to, co w nas słabe i pomóż nam rozpoznawać podstępy złego, czyli uczyń, czyń nas coraz bardziej doświadczonymi w życiu duchowym i w ogóle w życiu. Tak? I to wszystko, moi drodzy, te prośby, czytając dalej ten fragment, one mają być, one mają być ciągłe. Mamy być w tym uparci, natarczywi, czyli jednym słowem systematycznie. My nie możemy odpuszczać. Modlitwa nie polega na tym, że jednego dnia pomodlę się dwie, trzy godziny i potem Przypomnę sobie za tydzień czy dwa, żeby znowu usiąść przed, przed Bogiem, spotkać się z Nim. Ja mam tego pragnąć, pragnienie spotkania i systematyczność. I o tym dalej Jezus mówi właśnie, żebyśmy byli w naszym proszeniu wytrwali i, i byśmy pragnęli Boga, chcieli Go doświadczyć. Nie przez przypadek też Ignacy cały czas w, w książeczce ćwiczeń, w ćwiczeniach duchowych mówi o tym, o, o pragnieniu. Należy pytać ludzi, którzy przyjeżdżają na rekolekcje, czy oni pragną, albo czy mają chociaż pragnienie takiego pragnienia. Zawsze można o to pragnienie prosić też. Tak jak za, za, zacząłem, że wszystko jest łaską, każde dobro w naszym życiu. I wreszcie ostatnia rzecz. Bóg nam da dobro, niekoniecznie to dobro, które prosimy, ale nie da nam rzeczy, która by nas skrzywdziła. Czyli ja mogę po ludzku, moim rozumem, obejmując i widząc moje, moje życie i moją rzeczywistość, o to prosić, ale mam się zdać w tym proszeniu na Boga, który widzi dalej, widzi lepiej i chce mi dać to, co będzie teraz dla mnie lepsze. Czasami się to pokrywa z tym, o co ja proszę, ale nie musi. Tak? Czy ten, który prosi o rybę, dostanie węża, czy ten, który prosi o jajko, dostanie skorpiona. Nie dostanie czegoś, co, co mu zaszkodzi, ale dostanie coś, co z Bożej perspektywy będzie dla niego lepsze, dobre. Niekoniecznie ja mogę mieć taką, w danej chwili taką jasność, czy, czy to mi będzie służyć, ale mam się otworzyć. Nie mogę, czy nie powinienem się tak bardzo zająć jakąś jedną rzeczą, o którą Boga proszę i czynić z niej po prostu no, niemalże warunek mojej relacji z Bogiem. Jak mi to dasz, to wtedy całkowicie jakby poświęcam się Tobie, ale jeżeli mi tego nie dasz, no to się na Ciebie obrażę. Zachęcam, żeby nie robić takich rzeczy sobie, ani Panu Bogu, raczej sobie, bo tylko wtedy sobie zaszkodzimy. Czyli moja otwartość, mogę wypowiadać konkretną, szczegółową prośbę, ale mam być otwarty na to, co Pan Bóg mi da, bo chcę wierzyć właśnie, że ten, który jest dobry, który mnie kocha, da mi na pewno coś, co będzie mi służyć, co będzie dla mnie dobre. Moi drodzy, <laughs> powiedziałbym tylko krótko do dzieła. Zachęcam Was do, do osobistego spotkania, otwarcia się na, na Boga i, i przeczytania sobie tej Ewangelii i tego, do czego Jezus nas zaprasza.
I potem do doświadczania Go w codzienności, czyli do osobistej modlitwy, spotkania z Nim. Dobrego czasu modlitwy, powodzenia.